Bank Gospodarstwa Krajowego został niejako zobowiązany do prowadzenia programów rządowych mających na celu wsparcie eksportu. I bardzo ważne jest, abyście Państwo też rozumieli, w jakiej funkcji Bank Gospodarstwa Krajowego tu występuje. Kilka słów na temat banku. Proszę Państwa, Bank Gospodarstwa Krajowego jest bankiem państwowym, jest bankiem rozwojowym, jest bankiem rozwoju, tak to można określić, jest bankiem, który ma pewną misję specjalną. Taką misją jest również wspieranie eksportu. Warto budować taką infrastrukturę, aby żadne kryzysy, zarówno gospodarcze, polityczne, finansowe, nie były przeszkodą w tym, aby strumień handlowy pomiędzy wszystkimi krajami tu obecnymi i nawet w szerszym kontekście, aby ten strumień się załamywał. Taka jest funkcja tej konferencji, taka jest funkcja Banku Gospodarstwa Krajowego i instytucji tu obecnych. Bank Gospodarstwa Krajowego oferuje kilkanaście de facto produktów, które mają na celu obsługę tego strumienia wymiany gospodarczej. To są finansowania krótkoterminowe, długoterminowe, inwestycyjne, konsumpcyjne, handlowe. To są produkty takie proste jak rozrachunek. To są również produkty zarządzania płynnością, zarządzania ryzykiem.
Bardzo ważna jest ta infrastruktura finansowo-instytucjonalna, kiedy każde wsparcie eksportowe, szczególnie na nowe rynki eksportowe, na rynki eksportowe, które dopiero są budowane, no wymaga z jednej strony ubezpieczania, z drugiej strony wsparcia gwarancjami, czy też wsparcia kredytami eksportowymi, które pomagają budowie tych mechanizmów eksportowych.
Bank Gospodarstwa Krajowego w ramach programu rządowego wsparcia eksportu ma przewidziane ponad 5 miliardów złotych kredytów, które są do udzielenia na najbliższe 4 lata.
W roku 2010 już udzieliliśmy 300 milionów, na rok 2011 planujemy ponad 400-500 milionów i ewidentnie ten program się rozpędza.
Handel z Rosją całkiem nieźle się rozwija, mógłby lepiej. W 2008 roku mieliśmy około 30 miliardów dolarów obrotu. W 2009 to siadło z uwagi na kryzys światowy, ale w tym roku ubiegłym, 2010 już to odbija i spodziewam się obrotu rzędu 24,5 miliarda dolarów. Będzie większy dzięki takim inicjatywom, jak Państwo tutaj tworzycie, jak tworzy Bank Gospodarstwa Krajowego, który wspiera naszych przedsiębiorców.
Obserwujemy wyraźny wzrost zainteresowania obu rynkami ze strony polskich przedsiębiorców. Stanowić o tym może chociażby wzrost naszych wzajemnych obrotów. Mam dane za 11 miesięcy. Dynamika naszych obrotów z Uzbekistanem jest 128%, a w przypadku Tadżykistanu 249%.
Takie konferencje jak dzisiejsza na pewno są niezwykle ważne i potrzebne. Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości miała okazję zaprezentować programy wspierające eksporterów, wspierające proces internacjonalizacji firm. Takich ofert dla firm, które chcą rozpocząć działalność eksportową, mamy sporo.
Ta konferencja, jak pokazuje frekwencja, spotyka się z dużym zainteresowaniem. Cieszę się też, że nie jest to konferencja o wszystkim i o niczym, tylko jest dedykowana wprost pod bardzo konkretne potrzeby konkretnych przedsiębiorców. Mamy bardzo wyselekcjonowane, dobrane panele tematyczne, które właśnie mają trafić wprost pod potrzeby.
Ukraina jest bardzo ważnym partnerem gospodarczym dla Polski, o czym świadczą dane dotyczące obrotu gospodarczego między naszymi krajami. W tym roku wzajemne obroty handlowe oceniamy, że się przekroczą 5-6 miliarda dolarów. W tym polski eksport to jest ponad 3 miliony, grubo ponad 3 miliardy dolarów. Według naszych danych na Ukrainie działa obecnie około 1000-1300 firm z kapitałem polskim, a łączny kapitał zainwestowany przez polskie firmy na stan początku listopada 2010 roku to jest prawie miliard dolarów. Bardzo pozytywnie oceniamy takie konferencje jak ta dzisiejsza, ponieważ widzimy potrzebę rzetelnego informowania polskich przedsiębiorców o możliwościach eksportu czy inwestowania w Ukrainie. Nasze towary dobrze postrzegane są na ukraińskim rynku i można znaleźć firma, jeżeli zechce, na pewno znajdzie jakąś niszę dla siebie. Jeżeli chodzi o takie najbardziej perspektywiczne branże, jest to niewątpliwie rolnictwo i przetwórstwo rolno-spożywcze. Ukraina ma w tym zakresie ogromny potencjał i niewykorzystane na dzień dzisiejszy możliwości.
Export Finance jest wspaniałą inicjatywą, która zgromadziła liczne grono przedsiębiorców, przedstawicieli administracji. Polscy przedsiębiorcy dowiedzieli się, że dysponują wspaniałymi narzędziami do promocji eksportu. Dzisiaj pomoc państwa jest bardzo widoczna i na pewno przyczyni się do wsparcia eksportu. Obroty handlowe Polski z Kazachstanem wykazują dynamiczną tendencję wzrostową. W tamtym roku po raz pierwszy wzajemne obroty przekroczyły miliard dolarów. W tym roku prognozujemy, że będzie to miliard 600 milionów dolarów. Polski eksport do Kazachstanu jest bardzo zróżnicowany, dominują w nim wyroby wysoko przetworzone, natomiast Kazachstan jest dla Polski bardzo ważnym dostawcą surowców energetycznych.
My jesteśmy otwarci na polski eksport w Kazachstanie, ponieważ polskie towary w Kazachstanie mają dobrą opinię, jak to produkt unijny, polski, który, jak się mówi, nie wymaga marketingu społecznego. Więc w tej chwili, jeżeli chodzi o polski eksport w Kazachstanie, to są ponad 72 grupy towarowe. To są towary z wartością dodaną. My jesteśmy dużym importerem, jeżeli chodzi o taką produkcję. Dzisiejsza konferencja, która została zorganizowana z inicjatywy Banku Gospodarstwa Krajowego, która przedstawiła bardzo dobry, ciekawy instrument wsparcia polskiego eksportu, generalnie eksportu, wartość, która też robi wrażenie ponad 1,5 miliarda dolarów.
We have several importers, huge importers of Polish products, in particular sugar, wheat and others. And in this context, information that I have obtained as a result of my participation in this forum is very useful and invaluable for me, because we are looking forward to establish, to be privileged by the KUKE for establishment of limits for our country and for our commercial bank in particular.
Konferencja w Toruniu, Forum Ekonomiczne, jest spotkaniem niezwykle udanym. Obserwujemy wyraźnie zwiększone zainteresowanie polskich eksporterów rynkami wschodnimi, Rosją, Białorusią, Azją Centralną, krajami kaukaskimi. To zainteresowanie przekłada się także na zwiększone zainteresowanie produktami finansowymi oferowanymi wspólnie przez KUKE i Bank Gospodarstwa Krajowego, które umożliwiają polskim eksporterom ekspansję, finansowanie eksportu i szybsze zasilenie płynnością w wypadku sprzedaży kredytowej. Mamy nadzieję, że ta współpraca KUKE i BGK ułatwi naszym eksporterom masowy powrót na rynki wschodnie i zwiększy polski eksport.
The conference is very important. It basically creates chances to To talk to exporters, to the Polish exporters, to the representative of different financial institutions in the financial world, and basically to get information about what is happening in this important market. For us, it is an important event because we are just beginning in a beginning process of doing business in Poland. And I was positively surprised as well by the panel discussion about Caucasia region, because there were a lot of people and a lot of interest was shown in the regions. We as a financial institution basically may act as a channel to the Polish exporters and Azeri importers basically to implement the business projects that they may have in a country.
It is very important event for Polish and Belarus business because it is very necessary to explain possibility how to work, and very important to explain that financial institutions Polish and from Belarus can organize financing support for Polish to entire Polish business in our country.
Jest to nasze pierwsze doświadczenie tego typu. Pierwszy raz zorganizowaliśmy konferencję na taką skalę. Rzeczywiście przyjechało ponad 250, a nawet podejrzewam, że 300 potencjalnych inwestorów. Dodatkowo mieliśmy bardzo ciekawe spotkania z przedstawicielami banków białoruskich, rosyjskich, kazachskich, z Azerbejdżanu. Więc wydaje nam się, że promocja i banku oraz przede wszystkim produktu, który oferujemy, związanego z promocją eksportu, odniosła pełny sukces.
Jestem bardzo zaskoczony bardzo dobrym przyjęciem konferencji, bowiem zgromadziliśmy ponad 250 importerów, eksporterów, przedstawicieli rządu i instytucji publicznych. Jest to niewątpliwie sukces.